Przypadek Adolfa H. autorstwa Erica-Emmanuela Schmitta to doskonały dowód na to, że w rękach jednej decyzji może leżeć los całego świata. W książce możemy śledzić dwie ścieżki. Adolfa H., który został przyjęty do Akademii Sztuk Pięknych w Wiedniu, oraz Adolfa Hitlera, który się do takowej nie dostał. Z biegiem czasu między postaciami zaczyna rysować się coraz to większy kontrast. Jak sam autor opisuje, Adolf H. rozpoznaje w sobie istnienie problemów, podczas gdy Hitler je zagrzebuje. Adolf H. zderza się z rzeczywistością, podczas gdy Hitler ją neguje, gdy tylko stawia opór jego pragnieniom. Adolf H. otwiera się na świat. Hitler go niszczy, żeby wybudować go na nowo. Książka, mimo na pozór kontrowersyjnej treści, uświadamia nam, że błąd, który popełniamy w stosunku do Hitlera, polega na tym, że traktujemy go jako wyjątkowe indywiduum, wykraczającego poza normy potwora, nieporównywalnego barbarzyńcy. Otóż jest to istota banalna. Banalna jak zło. Banalna jak ty i ja. Kto może uznać, że jest się raz na zawsze impregnowanym na fałszywe rozumowanie, na uproszczenia, na upór albo na zło zadawane w imię tego, co uważamy za dobro? I właśnie dlatego wiedza, którą możemy posiąść dzięki książce, jest tak niezbędna, by czuwała nad nami przestroga, która budować będzie naszą świadomość i wyczulać nas na niegodziwość świata. Hitler jest prawdą schowaną w głębi nas samych. Prawdą, która zawsze może się wynurzyć.